Razem naszym gościem i Państwa jest pan profesor Jacek Manitius, prezes Polskiego Towarzystwa Nefrologicznego. Witam serdecznie, panie profesorze.
A dzień dobry pani, dzień dobry tych, którzy będą mnie słuchać być może.
Panie profesorze, przed chwilką zakończył pan wywiad, wykład, który cieszył się olbrzymią popularnością. Sala była pełna po brzegi. Mówił pan o przewlekłej chorobie nerek. Chciałam podpytać na wstępie, czy mógłby pan profesor odnieść się do tego, czy jeśli chodzi o przewlekłą chorobę nerek na przestrzeni powiedzmy ostatnich dziesięciu lat wśród osób starszych jest ten, mamy tendencję wzrostową, jeśli chodzi za, za, na zachorowalność, czy utrzymuje ona się mniej więcej na jakimś takim poziomie stałym?
Pierwsza rzecz, nie tylko na moim wykładzie była pełna sala, ale innych moich znakomitych przedmówców też była pełna sala i gratuluję organizatorom, że to potrafili to tak zrobić.
Dziękujemy.
Proszę Państwa, tak, w ogóle mamy wzrost zapadalności na przewlekłą chorobę nerek. Wynika to z paru rzeczy. Pierwsza rzecz, że na pewno to, że żyjemy dłużej. W związku z tym, jak żyjemy dłużej, to mamy szansę na zachorować na różne choroby. To jest pierwsza rzecz.
Mhm.
Jeżeli żyjemy dłużej, to jesteśmy eksponowani na różne środowisko, niekorzystne środowiskowe czynniki, które są czynnikami ryzyka, niezależnie od samej przewlekłej choroby nerek, czynnikami ryzyka tej choroby. Z wiekiem wzrasta występowanie, częstość występowania chociażby nadciśnienia tętniczego, który jest jednym z czynników ryzyka. Czyli na pewno tak, wzrasta częstość i zapadalność na przewlekłą chorobę nerek, aczkolwiek nie jest to, co jeszcze się mówiło parę lat temu, że to epidemia, absolutnie to nie jest epidemia.
Epidemia.
Było to pewne przekłamanie wynikające między innymi z oceny wielkości filtracji kłębuszkowej w danych populacjach bez uwzględnienia wieku. A wiadomo, że z wiekiem obniża się filtracja kłębuszkowa, także stąd to było. Ale na pewno jest to problem społeczny w tej chwili bardzo duży. Duży, no jeżeli mam kontynuować, jeszcze bardzo duży, proszę Państwa, bo yy, trzeba zdać sobie sprawę, że przewlekła choroba nerek jest uznanym już nawet przez kardiologów jako niezależny czynnik ryzyka powikłań sercowo-naczyniowych. Czyli można powiedzieć w ten sposób, że jak do tej pory żeśmy mówili tak, że czynniki ryzyka chorób naczyniowo-sercowych, nie wiem, nagłych zgonów sercowych czy niewydolności serca, to takie nadciśnienie, hiperlipidemia, cukrzyca i tak dalej, i tak dalej. Doszedł do tego jeszcze nowy, niezależny czynnik przewlekła choroba nerek. Tak?
E, Chciałam podpytać, w momencie, kiedy już zostanie zdiagnozowana choroba, przewlekła choroba nerek, jakie narzędzia, powiedzmy, w procesie leczenia lekarze mają w tym momencie w, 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 w ręku? Czy są dostępne jakieś nowe, innowacyjne terapie leczenia w, w zakresie tej choroby?
Proszę Pani, jeżeli mówimy o przewlekłej chorobie nerek, czyli szeroko rozumianym zespole,
Tak.
to chciałem, żebyśmy ograniczyli to do tej grupy chorób, Które nie należą do tak zwanych chorób układowych, prawda?
Mhm.
Które to już jest zupełnie odrębny problem kliniczny i diagnostyczny. Natomiast, proszę Pani, czy proszę Państwa, no, posługując się czy oceniając ryzyko postępu przewlekłej choroby nerek, to co mówiłem na wykładzie parę minut temu, to jest ocena dwóch rzeczy. Wydawania, wydalania albumin z moczem, z moczem i wielkości filtracji kłębuszkowej. I to są kryteria, które powinny, ja już tu nie chcę rozszerzać tego, to są kryteria, które oceniają ryzyko postępu, czyli jak szybko, z jakim tempie będzie postępowała choroba nerek. Natomiast druga rzecz to e, radykalnie nic się nie zmieniło w samej koncepcji, w samej strategii i nawet, Boże, nawet taktyce leczenia chorób nerek, przewlekłej choroby nerek.
Czyli A B C takie, powiedzmy, diagnostyczne.
Proszę Pani, leczenie farmakologiczne, dobrą kontrolą ciśnienia, grupy leków. Już nie będę tutaj, świetnie to powiedziała dzisiaj Krystyna, profesor Widecka na swoim wykładzie, ale w zależności od populacji, ale to zawsze są, jako nefrolog, zawsze wierzę w kluczowe miejsce A C E inhibitorów w tym wszystkim, prawda? To jest podstawowa sprawa i tak, tak to rozumiem.
Tak.
I leczenie niefarmakologiczne, no.
E, czy można jakoś w jakikolwiek sposób ustrzec się, e, panie profesorze, e, no, tej choroby? Czy, czy prowadzić, nie wiem, zdrowy tryb życia?
Przewlekłej choroby.
Czy, czy jak należy dbać o nerki, żeby, że tak powiem, służyły nam jak najdłużej?
Wie Pani, to jest zawsze takie <laughs> dobre określenie, jak zdrowo żyć, żeby uchronić nerki. Ja nie wiem tego, natomiast ja mogę powiedzieć o czynnikach ryzyka, które, które mogą doprowadzić zdecydowanie częściej do przewlekłej choroby nerek niż, niż w obliczu ich braku.
Ryzyka.
Poza tym, co zawsze żeśmy mówili, podstawową z punktu widzenia epidemiologicznego jest cukrzyca i cukrzyca typu drugiego. Oczywiście nadciśnienie, zaburzenia. Natomiast chciałem poruszyć na, o trzech rzeczach. Coraz częściej od wielu lat podkreśla się, że tak zwany czynnik socjoekonomiczny jako ryzyko nie tylko przewlekłych chorób nerek, ale i innych. Czyli mówiąc, im bardziej jest ktoś, dana społeczność wyedukowana, nie tylko zdrowotnie, ale w zakresie rozumienia swojego miejsca w społeczeństwie, a to jest rozumiane w ten sposób, że własne zdrowie też jest inwestycją, to ci, ta grupa społeczna zdecydowanie częściej, rzadziej będzie miała przewlekłą chorobę nerek niż inni. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, przekleństwo naszych czasów to są leki. Leki, które są dostępne pozarecepturowo i to są leki przeciwbólowe i to jest kolejna sprawa. Nie zwraca się uwagi niestety jako czynnika kolejnego ryzyka otyłości w chorobach nerek. To jest nawet opisane już w tej chwili od dobrych parę lat temu zmiany w kłębuszkach nerkowych związane z otyłością. Jak ktoś schudnie, to te zmiany w, u części chorych i do pewnych zdecydowanie.
Cofają się?
I no, dodatek w tej chwili, który jest w tej, związany pośrednio między innymi, to jest e, duże spożycie cukru prostego, jakim jest fruktoza. Jest fruktoza, która jest dodawana do szeregu e, napojów, ciast, kremów.
Praktycznie jakbyśmy patrzyli, to ogarnia nas z każdej strony.
Tak, no, myślę, że wszystko, co jest słodzone w tej chwili do jedzenia, nie wiem, po, chyba poza czekoladą, wydaje mi się, to, to jest słodzone fruktozą.
Mhm. Panie profesorze, wspomniał pan, że otyłość, o której często y, przeciętny Kowalski nie zdaje sobie sprawy, że to przekłada się, <clears throat> może się przełożyć na przewlekłą chorobę nerek. Czyli ja rozumiem, że olbrzymią rolę w, w tym procesie odgrywają również lekarze rodzinni, którzy powinni, że tak powiem, informować, edukować, bo są tym pierwszym, pierwszym, pierwszym lekarzem w, w kontakcie z pacjentem, prawda?
Proszę pani, te cztery czynniki, które powiedziałem, to jak najbardziej są kierowane do nas wszystkich, ale z możliwością dużej ingerencji lekarzy rodzinnych. Proszę pani, otyłość, ktoś jest otyły, to nie bądź otyły. Gdzie ten pacjent chodzi najczęściej? Do lekarza rodzinnego.
Otóż to.
Jeżeli, przy, jeżeli cię coś boli, nie bierz leków przeciwbólowych, ale wyjaśnij przyczynę bólu, prawda? Dieta, co jesz, jak jesz, prawda? A jeżeli jest na przykład w ocenie tej skali całej niski status socjoekonomiczny, to znaczy, że ten lekarz pierwszego kontaktu powinien więcej uwagi, więcej czasu poświęcić komuś niż temu. Jak najbardziej.
Czyli w tej materii mamy jeszcze dużo do zrobienia, jeśli chodzi o edukację i taką samoświadomość pacjenta jako, jako jednostki.
No. Proszę pani, tak, tak jak ja powiedziałem, że my ciągle, e, niech pani zobaczy, co się dzieje na przykład w kolejkach u weterynarzy. Wszyscy, bardzo piękny, to jest bardzo piękny objaw, objaw wielkiego człowieczeństwa, że bardzo często chodzimy ze zwierzakami naszymi, naszymi pupilami do weterynarzy na kontrolę.
Na kontrolę.
I to świetnie, bo to, to znaczy, bo stosunek człowieka do zwierzęcia świadczy o nim samym, ale zdecydowanie mniej troski do własnego zdrowia, kontroli przywłaszczamy do własnego zdrowia. Nie traktujemy zdrowia naszego jako inwestycji, inwestycji na lata. Proszę pani, jeżeli ja zachoruję przewlekle, to nie jest tylko mój problem. To jest problem całej mojej rodziny, całego mojego otoczenia. Przecież to w jakiś sposób skaża rytm życia, czy y, zmienia w ogóle relacje między ludźmi, prawda? I tak należy też na to patrzeć.
Panie profesorze, czyli co, pamiętajmy o sobie każdego dnia, tak jak idziemy z samochodem do przeglądu, z psem do weterynarza, pamiętajmy o tym, że my też musimy dbać o siebie, bo zdrowie jest bezcenne.
Zawsze. Wróć, wróćmy do biblijnego przekazu, że y, kochaj bliźniego swego jak siebie samego, czyli punktem odniesienia wszelkiego dobra i powinno być, powinien być ja sam, w dobrze zrozumianym tego sensie.
Trywialne, ale prawdziwe. Panie profesorze, trudno się nie zgodzić. Ja pięknie dziękuję za rozmowę.
Ja również dziękuję bardzo.